Cześć, czołem, kluski z rosołem. Dzi dzisiejszy odcinek to unboxing Flush Force'ów. Te, te stworki nazywają się Flasze i no. No. To. W tym opakowaniu jest pięć stworków. W tym, tak.
I co teraz będziesz robił?
Otwierał.
Uuu, jaki ty masz nóż.
Tun.
Jak ten nóż się nazywa?
Finka.
Finka, no. Dawaj, no to otwieraj.
Rączką zrób.
Uuu.
I wiem jakie, i, i już wiem, jakie są potwory.
No to pokazuj każdego po kolei. I patrz, czy może mają jakieś imiona albo coś.
Ten jest panem Gąbką.
Pokaż.
Tutaj nie wiem, to jest.
Blisko.
To jest pan, pan Gąbka.
Ale powoli i pokaż.
Powoli.
To jest pan Gąbka. Pan Gąbka.
Mhm.
Przypomina mi trochę Toster.
Je.
A to jest ktoś.
Uuu, dwie głowy ma.
Dwugłowy Triceratops bez, bez tego tutaj, no wiecie, bez tego kołnierza. Tu.
Się na mnie, no.
Ten stworek tutaj tak, tak wygląda. Z tyłu ma skrzydła.
Mhm.
No to jakie mu imię wymyślić? Bluefly.
Blue fly, super. Dobra, no, co tam jeszcze mamy?
No, tutaj mamy jeszcze toaletę.
Uuu, toaleta.
W, w, w naszym języku toj toj. Tutaj co jest? Patrz, co, patrz co tutaj jest.
Bo tam właśnie trzeba wlać wodę chyba. No, to postaw na stole.
Super niespodzianka.
Będziemy to robić. Mama, pomóż mi.
Chyba trzeba wyczyścić. Trzeba wyczyścić kibel. W opakowaniu by, by, była, było no ulotka z wszystkimi potworkami.
Ulotka. A ile ich jest? Wszystkich?
Yy, muszę sprawdzić. Czekaj, gdzie jest? Gdzie jest napisane?
sto pięćdziesiąt chyba, co?
No sto pięćdziesiąt. O, sto pięćdziesiąt!
Jest napisane, tak?
Tak.
Tu pewnie też są imiona, czy nie ma imion tam na tej ulotce?
Są imiona! Ale mi się ich czytać nie chce.
To później jak znajdziemy, to najwyżej dopiszemy, tak? Jak te twoje się nazywają.
W zestawie była dołączona instrukcja, jak, jak się...
Powoli.
Instrukcja obsługi kibla. No, to, to wam opowiem tą instrukcję. Najpierw trzeba to tutaj odczepić, tu, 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 tu na górze z plastrem i ma, jakąś mazią. No. Trze- trzeba teraz wlać wody.
Powolutku.
Woda.
Mhm. To nic się powie.
O nie.
O Boże mo. Dobra.
Dobra, styka.
Mhm.
No, później co robisz?
Z- zamykamy to.
Mhm.
Wstrząsnąć trzeba kiblem.
Uuu, to jakiegoś szejka chyba robisz, co?
Shake, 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 shake.
Potw- potworkowy szejk.
No, shake dla potworów.
No i co teraz się robi?
I teraz się otwiera to.
Nie to.
A, folię się ściąga. O!
Oprzyj sobie.
Uj!
Postaw to.
Ale to obrzydliwie wygląda.
No. No jak kibel. Dalej, odkryj tą folię. Uuu, tu dwa się schowały.
Uuu.
Dwa się schowały. O, fajny żuk.
Pokażę. Dwa naraz pokaż do tego. Uuu, tak. Super. No, i co to było za odcinek?
No, to był odcinek z unboxingu.
Flash Monster, Flush Force, tak?
No.
I było w opakowaniu pięć flashi, tak?
Tak. Pięć.
Pokaż ci, masz tu teraz wszystko.
Jeden. Przelicz się dokładnie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
To pokaż jeszcze raz wszystkie i...
Tak. No, a teraz pokażę wszystkie na, mo na mojej ręce.
Na stoliku ustaw może.
Albo na stoliku ładnie.
Cześć, czołem, kluski z rosołem.
Miałeś powiedzieć, że to
To są moje wszystkie fla flasze. I no to pa. Pa, pa.